Siema, z tej strony Pidzam, a to jest kolejna porcja informacji odnośnie kolejnego cyklu w Last Epochu, cyklu patcha jeden kropka jeden, w którym dostajemy więcej Q O L rzeczy, o których Wam teraz powiem, bo dostaliśmy właśnie taki, taki balans manifesto, może coś w tym stylu, można byłoby tak to ująć, taka garść informacji jeszcze przed patchnotami. Widzu, jeżeli Ty nie masz jeszcze Last Epocha, możesz go kupić dwadzieścia procent taniej i jeszcze taniej niż na Steamie. A dodatkowo możesz mnie wesprzeć, jeśli to zrobisz z mojego linku do mojego Nexusa, który znajduje się w opisie tego filmu. Z góry dziękuję. Ale wracając, mamy tutaj kilka informacji i takie Wam szybko streszczę. Nie będziemy się tu rozwodzić jakoś super nad tym wszystkim. Raczej te zmiany są dość logiczne i są bardzo fajne, są bardzo, są tym, co tak naprawdę chcieli gracze, gdzie wypowiadali się gracze i teraz do tego przejdziemy. Mamy kilka zmian w mechanikach. Po pierwsze, będziemy mogli wybierać sobie blessingi z takiej naszej nowej specjalnej skrzynki właśnie na blessingi. I jeśli dropniemy oczywiście wyższy tier, to one wtedy jakby się tutaj podmienią i będziemy mieli do wyboru nasze wyższe tiery. To samo będzie również na alt postaciach, więc jeśli będziemy grali nową postacią w nowym game mode, to będziemy mieli również dostęp do właśnie naszych blessingów. Super rzecz, pozwoli to prościej budować alt postacie, pozwoli to prościej przebudowywać naszą postać niż znowu biegać dany timeline w celu wydropienia odpowiedniego blessingu, bo teraz już nie potrzebuję tego, co potrzebowałem wcześniej, nie teraz to robię za dziesięć tysięcy golda, czyli tak naprawdę nic, jeśli chodzi o realia Last Epocha. Dodatkowo mamy ladder improvementy i no po prostu <laughs> lepiej będzie to wyglądać, nie wiem, co tu można więcej powiedzieć. Lepszy system ladderowy i tak to jest miliard razy więcej niż zrobiła Diablo cztery. Można to zawsze pobijam szpileczkę z miłą chęcią, bo ladder jest w grze, nie, nie musimy się wpisywać na żadne listy. Mamy ladder, który pokazuje aktualną właśnie drabinkę, jak wygląda w danym trybie gry, czy to levelu, czy to w poziomie areny. Jest to spoko rzecz, w PoE w sumie też tego nie ma, też my mamy do tego specjalną stronę, ale przynajmniej musimy się sami wpisywać, tylko jest to z automatu. Tutaj mamy to dodatkowo in-game, spoko. Jeśli ktoś lubi bawić się w arenę albo gdzieś tam się ścigać, na pewno mu się to spodoba. Dostaliśmy wyszukiwarkę timeline'ów w naszych monolitach. Tak jak widzicie tutaj na górze, że wam to powiększę. Tak jak widzicie tutaj na górze możemy wpisywać, co chcemy znaleźć i wtedy wszystkie monolity z tą daną rzeczą będą się po prostu podświetlały, będą świeciły, reszta straci swój kolor i po prostu będziemy łatwiej mogli namierzyć to, co rzeczywiście nas aktualnie interesuje.
Kolejną rzeczą jest loot filter improvementy i tu szczerze mówiąc ja niezbyt dużo się wgryzałem w loot filtry, bo raczej tworzyłem sobie po prostu build na stronie, który automatycznie generował mi loot filtr do mojej postaci taki jakbym chciał. Ja za dużo tutaj nie siedziałem, ale jak rozumiem, będzie można dać więcej afiksów do jednej jakiejś reguły, więc powinniśmy w teorii łatwiej móc filtrować te itemy rzeczywiście, które byśmy chcieli. Jeżeli ktoś z Was stworzył własne loot filtry, to zapewne dokładnie wie, o co chodzi. Tak jak mówię, ja osobiście ich nie tworzyłem, wolałem te wygenerowane przez stronę, bo po prostu wiedziałem, że od razu te mody, które będę chciał, będą inaczej podświetlone. Odnośnie jeszcze filtrów, bo zapomniałem o tym powiedzieć, ale szybko tutaj wrócimy. Będziemy mogli teraz filtrować itemy, które mają legendarny potencjał, więc i Weaver's Willa na odpowiednim poziomie, więc w tym momencie dużo prościej będzie nam szukać tych fajnych dropów, a nie być zasypywanymi unikatami, które są nikomu niepotrzebne. Zmiany w frakcjach i tutaj po pierwsze będziemy szybciej mogli nabijać favor i będzie to dużo szybsze niż wcześniej. Dochodzą nowe rangi, więc tych rang aktualnie będzie aż dwanaście. Wszystkie mamy opisane poniżej. Gdy sobie zejdziemy, to możemy zobaczyć, że zostały tutaj niektóre niezmienione. Niektóre wcześniej były szóstkami, teraz są siódemkami, po prostu zostało gdzieś tam to rozbite. Więc mamy w tym momencie dwanaście różnych rang. Nie będę tutaj przez nie przechodził. No ale takie najciekawsze w sumie to jest to, że mamy tutaj wszystkie unikalne bronie czy offhandy z potencjałem będą teraz na siódemce. I tutaj widzimy, że będą na dziewiątce wszystkie generalnie przedmioty unikalne z legendarnym potencjałem. <clears throat> Zobaczymy, jak dużo szybciej będzie się nabijało, bo według nich powinno być to dużo, dużo sprawniejsze. I tak samo mamy również tutaj zmianę, mamy nową jedną rzecz, że tak magowie dropią dwa razy więcej eksperymentalnych przedmiotów. Spoko, jeśli ktoś gra tą fortunkę, to na pewno mu się to przyda, bo często potrzebujemy tam jakiegoś przedmiotu. Tak samo jak tutaj mamy to, że bossy będą dropiły częściej swoje specyficzne nagrody. I tutaj mamy przykład jednego z bossów, który dropi po prostu jeden z przedmiotów. I bossy są traktowane tylko te jednostki, które mają health bar, taki jak mają bossy. Więc zobaczymy, jak dużo szybciej będzie się wbijało. Jestem ciekawy w ogóle, jaką wy frakcją gracie. Ja osobiście pierwszy cykl grałem Fortuną. Aktualnie będę bawił się na tradzie, bo nie mam tyle czasu, bo wiadomo, że zaraz wychodzi P O E i muszę mieć jeszcze czas, a chciałbym szybko zgnieść jak najmocniej Last Epocha, położyć Ubery, położyć tego nowego Ubera i ogólnie złamać gierkę w pół i postaram się to zrobić po prostu jak najszybciej. Kolejnie mamy Gaze of Orobyssa i zmiany z nim związane. W tym momencie będziemy mogli dużo, dużo szybciej nabijać Corrupt.
i będziemy mogli szybciej go wystakować, będziemy go mniej tracili podczas deada. Generalnie dużo szybciej powinniśmy teraz progresować w naszych koruptach. Super, bo to było często męczące, szczególnie na jakichś alt postaciach. W tym momencie będzie można dość szybko to wyrównać. Dodatkowo mamy jeszcze jednego glyfa, który będzie nam w tym pomagał. Więc generalnie powinniśmy teraz być dużo bardziej skłonni do tego, żeby robić sobie alt postacie, no bo szybciej nabijamy korupty, mamy już odblokowane wszystkie tamte buffy z blessingów, więc dużo szybciej powinniśmy móc grać tą postacią już w takiej większej, silniejszej jego formie, na cięższym kontencie, co jest generalnie super. To samo też się tyczy ogólnie grania w party i tu jest mowa o tym w tym miejscu. Oni wiedzą, że granie w party było nieoptymalne, przez to, że tylko jedna osoba dostawała korupta, więc druga osoba nie miała progresu. W tym momencie to również się zmienia. Osoby w party teraz będą również nabijały sobie tego korupta, więc nie będą odstawały później z tym poziomem. Super, bo skłania to po prostu do grania z ziomeczkami i nawet jeśli naszego ziomeczka nie ma, to dalej mamy odpowiedni poziom korupta, który już wspólnie nabijaliśmy. Mamy jeszcze zmiany w klasach, ale tutaj myślę, że więcej nam powiedzą już same numerki, jak, jak będą patchnoty. Zobaczymy, czy będzie film z tych patchnotów. Niby powinien, ale zobaczymy. I tutaj bym może nie wchodził za głęboko w informacje, które zostały przedstawione, bo myślę, że trochę to nie ma sensu. Generalnie chcą trochę wzmocnić te wszystkie channeling skille, które w ogóle ogólnie w grach hack and slash jest z nimi dość duży problem, bo lokują nas w miejscu. A jak ktoś nas lokuje w miejscu, to coś przyjdzie i nas uderzy, a my nie chcemy być bici. My chcemy się poruszać, więc jeżeli budujemy postać, która ma channeling skill i stoi w miejscu, to powinniśmy na niej budować dużo defensywy. Jeżeli budujemy na niej dużo defensywy, to gdzieś tam lakujemy zawsze z siłą naszego skilla, więc tracimy tutaj na D P S-ie. Coś, co nie pojawia się przy innych skillach kastowanych, gdzie możemy się cały czas poruszać i ta defensywa może być znacznie, znacznie mniejsza. I oni chcą gdzieś tutaj to wyrównać, dają jakieś numerki, oczywiście wydają więcej obrażeń, bo tak jest najprościej, ale rozumiem ich, ciężko jest tutaj cokolwiek zrobić. Wiadomo, że mogliby dać, nie wiem, więcej defensywy procentowej, kiedy channelujemy, ale to byłoby abusowane w inny sposób, typu summoner by stał i specjalnie coś channelował, żeby dostawać mniej obrażeń. Widzę takie rzeczy, że mogłyby się dziać. Jest to ciężkie w balansie, rozumiem, że chcą z tym cokolwiek zrobić, bo zapewne widzą, że po prostu nikt nie gra danym skillem. Shield Bash zupełnie nie rozumiem pomysłu tego skilla. Szczerze mówiąc, idź walnij tarczą i masz cooldown czternaście sekund. A za każdego zastunowanego przeciwnika zmniejsza się cooldown. Osobiście nie widzę, żebym kiedykolwiek użył tego skilla, ale być może ktoś coś na to wymyśli. I tutaj mamy oczywiście więcej skilli. Mamy Avalanche'a, który zmienia swoją mechanikę. No i jest tu kilka zmian, a tak jak mówię, jeśli ktoś jest ciekawy, to może sobie zobaczyć to sam osobiście, jeśli mówimy o numerkach. Ja nie będę się tutaj w to zagłębiał, według mnie ważniejsze będą patchnoty i ja jestem osobiście ciekawy, czy znerfią mój starter, którym ja będę grał, ale o tym też powiem, jak już zobaczę patchnoty, to znaczy, że go nie znerfili albo go znerfili na tyle, że dalej jest grywalny.
to wtedy podrzucę Wam dziś link do buildu, którym będę osobiście grał. Mam tu jeszcze zmiany w pasywkach, ale to też bym zostawił. Jeśli ktoś będzie ciekawy, to oczywiście linki macie w opisie. Jeszcze jedna bardzo ważna zmiana, Ward Balance. Ward, który był, jest najsilniejszą mechaniką defensywną, jest takim energy shieldem z PoE, tylko który się spala. Dobrą, bardzo dobrą defensywą. W tym momencie dostaje bardzo duży nerf, jeśli mówimy tutaj o decay, czyli o zanikanie go. Łatwiej będzie go utrzymać do jakichś czterech tysięcy, tak widzimy tutaj na wykresie, ale jeśli będziemy mieli powyżej, to ten ward będzie płonął w bardzo dużym tempie i będzie bardzo szybko spadał do tej wartości takiej właśnie czterotysięcznej, więc gdy nawalimy go bardzo dużo, to on będzie bardzo szybko nam spadał. Dobra zmiana, bo nie będzie postaci, które mają po dwadzieścia tysięcy warda, utrzymają go dość długo, bo mają tak żałosny decay. W tym momencie cały wzór się zmienił i to będzie dużo szybciej się wypalało, więc nawet jeśli zboostują się na szybko do dwudziestu tysięcy, to również szybko spalą tego warda. I to byłoby na tyle. Bardzo mi się, że ten nerf warda, fajne zmiany, bardzo zacnie to wygląda. Zobaczymy, jak ten sezon im się uda. Jeżeli mówimy o starcie i o serwerach, <laughs> bo tutaj to ja bym nie był taki pewny. <laughs> Miejmy nadzieję, że chłopaki nauczyli się z tej pierwszej lekcji, gdzie przez tydzień, pół tygodnia prawie nie działały te serwery, gdzie kampania to była jakaś katorga, żeby to przejść, bo chodziło o to, że mieliśmy bardzo wąskie gardło wpuszczania. Generalnie serwery gdzie były zajebiste. Było dużo serwerów, oni mieli nadwyżkę serwerów, oni by opchnęli tam jeszcze z pół raza więcej ludzi. Wszystko tam było idealnie. Chodziło o to, że mechanizm, który wpuszczał na te serwery, gdy dostał za dużo requestów w jednym momencie, to się zapychał, blokował i nikogo nie chciał wpuścić. I to był problem Last Epocha. Oni to pozmieniali, potem popaczowali. Zobaczymy, jak to będzie. Miejmy nadzieję, że teraz będzie lepiej. Domyślam się również, że w tym momencie Last Epoch nie będzie miał również aż tak dużo ludzi na start. Według mnie tutaj ja walnąłem sto tysięcy ludzi, że będzie. Okazuje się, że to bardzo optymistyczne, bo niektórzy ludzie mówią nawet, że trzydzieści tysięcy to będzie duży sukces. Zobaczymy. Jestem dość ciekawy, bo wiadomo, jako konkurencja dla PoE, fajnie jakby oni mieli duże liczby, bo wtedy PoE będzie w strachu, będą mieli konkurencję i przez to będą się bardziej starać i będą dawali lepszą grę. Konkurencja jest tutaj bardzo potrzebna. I to byłoby na tyle. Pewnie jakoś niedługo informacja o PoE, bo już w teorii powinno być coś niedługo. I więcej Last Epocha, no bo teraz i tak nie mamy co robić, więc Last Epoch jest tutaj ogrywany, żeby zabić sobie po prostu jakoś czas. Dla mnie osobiście zabijam czas do następnej ligi w PoE. Dziękuję, że to oglądaliście. Zapraszam jeszcze raz na mojego Nexusa, jeśli ktoś by chciał kupić grę taniej. Dziękuję, że to oglądaliście. Mówił do Was Pidzam. Na razie.